Budda wraca na YouTube'a i ogłasza start własnej platformy streamingowej z płatnym dostępem do jego nowych filmów. A widzowie w odwecie mocno go skrytykowali za ściąganie z nich kasy. Dodatkowo Dubiel domaga się kary więzienia dla Wardęgi. Dostaliśmy kolejne mocne zdjęcia w sprawie Epsteina. Kolejny sponsor kanału Zero ma wokół siebie głośne kontrowersje, a hakerzy zaatakowali sklep W K Dzików i wykradli dane ich klientów. Na mushi kropka p l dalej macie gotowe zestawy świąteczne. Jeżeli jeszcze nie zrobiliście komuś prezentu, to wciąż macie gwarantowaną wysyłkę przed świętami. Każdy z zestawów ma dołączoną dedykowaną kartkę z moim podpisem, więc wpadajcie na mushi kropka p l i zamawiajcie. Partnerem kanału jest K F D, który niedawno wypuściło własne autorskie perfumy. Linka macie w opisie, a z kodem KONOP taniej. Partnerem odcinka jest X T B. Jak chcecie zobaczyć, czego można spodziewać się na rynkach w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, pobierzcie bezpłatny raport prognozy rynkowe na dwa tysiące dwudziesty szósty. Linka macie w opisie i wykorzystajcie tę wiedzę w swoich inwestycjach. Zaczniemy od update'ów do sądowych przygód Wardęgi, ponieważ Sylwo ma pójść siedzieć za kraty, a przynajmniej tego domaga się Dubiel. Jak pewnie pamiętacie, w sprawie Dubiel-Wardęga zapadł już pierwszy nieprawomocny wyrok. Wyrok bardzo niekorzystny dla Wardęgi, bo mówimy o karze trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych. To jest w ogóle rekordową stawką w Polsce, jak chodzi o artykuł dwieście dwanaście. I oczywiście to nie jest kwota, która miałaby pójść na konto Marcina Dubiela, a na konto oczywiście Skarbu Państwa oraz fundacji wskazanej przez Dubiela. I dopiero z wyrokiem w takiej sprawie karnej Dubiel będzie mógł złożyć sprawę cywilną i tam walczyć o potencjalne odszkodowanie dla siebie. Druid wtedy napisał, że sąd nie uznał jego argumentacji o uzasadnionym celu społecznym i zapowiedział, że będzie apelował od tej decyzji. No i tak jak apelacja Wardęgi była logiczna, tak apelacja Dubiela od tego wyroku jest nietypowa. Jak się okazuje, to Marcin mimo nieprawomocnej wygranej i rekordowej kary finansowej dla Wardęgi uznał, że to jest za mało i domaga się bezwzględnej kary więzienia na rok dla Wardęgi.
Marcin zażądał roku pozbawienia wol- bezwzględnego, bezwzględnego pozbawienia wolności dla mnie, czyli do pierdla tra- y, y, Marcin chce, żebym trafił na rok.
To też nie jest jakaś nowa rzecz, bo jeszcze przed pierwotnym wyrokiem Dubiel ubiegał się o taką karę dla druida, więc teraz to po prostu podtrzymuję. Trochę to jest bezczelne, trochę pokazuje, że lepiej pewnych spraw chyba po prostu nie tykać w naszym kraju, bo na końcu to wy skończycie z dziesięcioma sprawami i wnioskami o bezwzględne pozbawienie wolności. Ciężko mi uwierzyć, że ten wniosek mógłby przejść, ale dajcie znać, co wy sądzicie i czyja apelacja od wyroku pierwszej instancji powinna przejść.
Kanał Zero ma ostatnio jakiegoś niefarta do swoich sponsorów. Niedawno rozmawialiśmy o Uncensor V P N, a tym razem sytuacja dotyczy Zena, który jest litewską instytucją pieniądza założoną przez Polaków. Co ciekawe, to w Radzie Nadzorczej tej firmy od niedawna zasiada Andrzej Duda, który, jak możecie kojarzyć, w ostatnim czasie dostał osobny format w kanale Zero. Jakoś kropki się łączą między tym wszystkim, nie wiem jak, jak wy myślicie. No i jak się parę dni okazało, to Bank Litwy nałożył na fintech niemal dwa miliony euro grzywny. Wraz z ostrzeżeniem po kontroli obejmującej między innymi przeciwdziałanie praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu, ocenę ryzyka klientów oraz zasady ochrony środków powierzonych przez użytkowników. Już gdzieś to słyszałem. Bank Litwy wskazał, że w badanym okresie Zen nie zapewnił prawidłowej ochrony ryzyka klientów, a procedury wewnętrznej kontroli miały istotne braki. Co więcej, to środki monitorowania miały być niewystarczające, by skutecznie zarządzać ryzykiem i wyłapywać podejrzaną aktywność. Za przykład podano, że spółka Zen nieprawidłowo regulowała i nie zawsze stosowała wzmocnienie działania wobec klientów wysokiego ryzyka. Dodatkowo Zen miał nieprawidłowo zabezpieczać środki klientów oraz nie zapewnił, by kontrola wewnętrzna była niezależna od interesów biznesowych. Dodatkowo Bank Litwy wystosował w ich stronę ostrzeżenie za przekazywanie niedokładnych danych, między innymi o aktywnych klientach, rachunkach czy obrotach. Więc całkiem sporo tego jest. Patrząc, że jest to podmiot, w którego zarządzie zasiada do niedawna prezydent Polski, to całkiem sporo tego syfu. Natomiast Bank Litwy zapewnił, że firma przygotowała i uzgodniła plan usunięcia naruszeń, który zaczął już wchodzić w życie. Zen też miał przedstawić raport z audytu, w którym potwierdzono usunięcie nieprawidłowości i do końca marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Zen ma ukazać pełną opinię audytową potwierdzającą zgodność działań z wymogami prawa. Czekając na ukazanie akt Epsteina, których ujawnienie obiecał sam rząd U S A, dostaliśmy kolejną porcję Epsteinowych zdjęć. Lecz w przeciwieństwie do tego, co dostaliśmy ostatnio, te są znacznie, znacznie gorsze. Bo to nie tylko sama w sobie wyspa finansisty, a osoby, które miały na nią przylatywać. I wśród niemal stu opublikowanych zdjęć mogliśmy zobaczyć między innymi byłego prezydenta U S A Billa Clintona, byłego doradcę Trumpa, czyli Steve'a Bannona, ekonomistę Larry'ego Summersa, założyciela Microsoftu Billa Gatesa, czy też obecnego prezydenta U S A Donalda Trumpa. Na początku opublikowano dziewiętnaście fotografii z ponad dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy uzyskanych na mocy wezwania sądowego i na trzech z nich pojawił się prezydent. Na jednej prezydent pozuje z kilkoma kobietami, na innej widać Trumpa wraz z Epsteinem rozmawiających z modelką na przyjęciu Victoria's Secret. To zdjęcie miało już być akurat wcześniej publiczne. I na ostatnim zdjęciu również pozuje z jakąś kobietą, której twarz została ocenzurowana. A później po wypuszczeniu dodatkowych fotografii dostaliśmy także halloweenową dynię Trumpkin oraz zdjęcia opakowania gumek z wizerunkiem Trumpa za cztery i pół euro, podpisane Jestem ogromny. I ono chyba wywołało największą burzę. Oprócz tego były też fotografie na przykład zabawek erotycznych, takiej rękawicy, gdzie każdy z palcy był zamieniony w przyrząd do penetracji. Ludzie na masową skalę zaczęli robić z tej rękawicy memy, przerabiając ją na różne sposoby. Inne zdjęcie przedstawia Epsteina rozmawiającego w biurze ze Stevenem Bannonem. I na jego biurku możemy zobaczyć ocenzurowane zdjęcie oprawione w ramkę, więc tylko możemy spekulować, co na tym zdjęciu mogło być. Postać Steve'a pojawiała się na większej liczbie fotografii, tu na przykład mieli selfie w lustrze i w przypadku Bannona jest to o tyle kontrowersyjne, że gość jest mocno uwikłany politycznie. Do dwa tysiące siedemnastego roku był doradcą Trumpa, a wcześniej szefem jego kampanii wyborczej. Na zdjęciu ukazującym Billa Gatesa widzimy u jego boku księcia Andrzeja, tego samego, którego Virginia Giuffre oskarżyła o napaść seksualną. W pełnej wersji widać tu także króla Karola. I tych zdjęć jest znacznie więcej, tak jak wspominałem, ujawniono niemal sto fotografii. I niestety, ale wszystkie zdjęcia są bez dodatkowego kontekstu, czyli bez daty, miejsca fotografii i tak dalej. Możemy się jedynie domyślać, że może chodzić o wyspy dziewicze należące do miliardera. No i wiadomo, no, przebywanie w towarzystwie Epsteina nie musi dowodzić o umoczeniu w całą tę sprawę. No ale chyba wszyscy się zgodzimy, że również nie wygląda to najlepiej. I reakcja Trumpa na te zdjęcia była całkiem zachowawcza w porównaniu do tego, co widzieliśmy przez ostatnie miesiące. Włącznie z tą całą sytuacją między nim a Elonem Muskiem, który dla przypomnienia w dużej mierze jeszcze mocniej rozdmuchał sytuację swoim tweetem, w którym napisał, że Trump jest w aktach Epsteina i to dlatego ich nie chce upublicznić. W każdym razie Trump stwierdził, że te zdjęcia to nie są jakąś wielką rzeczą. Wiele osób przebywało w towarzystwie Epsteina i nie jest niczym zaskakującym, że byli też fotografowani w jego otoczeniu. W związku z tym to nie jest żaden big deal.
What were your reaction to those new photos that were released today?
Well, I haven't seen it, but I mean, everybody knew this man. There are hundreds and hundreds of people that have photos with him, so that's no big deal. I know nothing about it.
No i co, no w sieci rozpętała się absolutna burza, oczywiście lawina memów. Do końca deadline'u na upublicznienie akt zostało zaledwie kilka dni, więc czekamy, tak jak wspominałem, samo bycie na zdjęciach nie jest jeszcze dowodem na popełnienie jakiegoś przestępstwa, ale musimy poczekać do dziewiętnastego grudnia. Jak to się pojawi, to wszystkim was poinformuję, więc subskrybujcie kanał i bądźcie na czasie. Jeśli szukasz gry oferującej prawdziwie intensywną militarną akcję, War Thunder to darmowy kolos multiplayer, gdzie czołgi, helikoptery, samoloty i okręty toczą bitwy na epickich mapach. Masz dostęp do szerokiej gamy pojazdów, od prototypów z połowy dwudziestego wieku po najnowocześniejsze drony i systemy rakietowe. Najlepsze jest to, że tutaj zapominacie o czymś takim jak pasek życia. W War Thunderze nie zbijasz komuś H P. Tutaj liczy się fizyka. Trafisz w gąsienicę, wróg stoi. Trafisz w amunicję, wieża leci w kosmos. System zniszczeń i podgląd rentgenowski, gdzie widzicie dokładnie, co uszkodziliście, to jest absolutny sztos. Gra cały czas się rozwija, bo właśnie wleciała potężna aktualizacja, czyli Spearhead. Doszły nowe maszyny, francuski Jaguar, brytyjski Chieftain dziewięćset, radziecki T trzydzieści cztery osiem pięć S T P, wenezuelski S U trzydzieści M K dwa A M V i wiele innych. A mapy takie jak Stalingrad i Karpaty dostały graficznego kopa i wyglądają teraz ultra realistycznie. Pobierz War Thundera za darmo na P C ta, Xboxa oraz PlayStation używając linka w opisie, a jeśli jesteś nowym graczem bądź wracasz po półrocznej przerwie, zgarniesz pakiet bonusów, czyli sto tysięcy srebrnych lwów, dekorację orzeł męstwa oraz masę dodatkowego sprzętu. Możesz też zanurzyć się w ekscytujących bitwach na War Thunder Mobile, czyli epickiej mobilnej grze akcji multiplayer dostępnej na iOS i Androida. Linka znajdziesz w opisie oraz przypiętym komentarzu. Teraz pogadamy o poważnych problemach W K Dzika, ponieważ wykradziono dane z ich sklepu, czyli adresy, imiona, nazwiska, maile oraz numery telefonów ich klientów. Wszystko zaczęło się od tego, że ich klienci zaczęli dostawać jakieś dziwne maile z mikrocypkiem, czyli takim streamerem z Twitcha. Zamówiłam paczkę z W K Dzika. O co chodzi? Zdjęcie ma nazwę P D F kropka J P G, ale P D F nie skrótem. I rzeczywiście mamy maila od e, Dzika, czyli zamówiłeś jeden X Cyprian Banino, mikrocypek jeden, sto pięćdziesiąt osiem, tyle zapłaciłeś, pozdro, status twojej paki, kurwa, to jest do wysłania InPost, a na szafce X D zero dziesięć zdjęcie produktów w załącznikach. Co? <laughs> No, ten mail był o tyle dziwny, że był wysłany z oficjalnego maila sklepu W K Dzik. Krótko po dostaniu takich dziwnych maili pojawił się komunikat już oficjalny od W K Dzika z informacją, co się w ogóle dzieje. Droga armio, tej nocy do części z was mogły przyjść nieoczekiwane maile o jeszcze bardziej nieoczekiwanej treści z naszego maila. Nikt z naszej firmy nie jest ich autorem, choć adres się zgadza. Cała sytuacja to wynik włamania się na konto jednego z pracowników. W praktyce wynikało to ze zmiany szablonu mailowego, który wysyłamy do was automatycznie po zrealizowaniu zamówienia. Już w nocy dzięki waszym wiadomościom informującym nas o sytuacji mogliśmy zareagować, zatrzymać całe zajście i natychmiastowo zastosować dodatkowe zabezpieczenia, tak by sytuacja nie mogła się powtórzyć. Uwaga, to jest ważne, nie zmienia to faktu, że taka sytuacja nigdy nie powinna mieć miejsca. Wasze dane są w pełni bezpieczne, ale na wasze skrzynki mailowe nigdy nie powinny trafić takie wiadomości. Zareagowaliśmy tak szybko, jak tylko się dało, ale umówmy się, lepiej zapobiegać niż leczyć. Za to jeszcze bardziej oczywiście przepraszamy. No i z tego maila wynikało, że chyba jest wszystko ok, jakiś dziwny włam na konto jednego pracownika, wysłali jakieś trollowskie maile, skoro dane użytkowników są bezpieczne, to chyba wszystko jest git. No ale nie do końca. Na ich Instagramie pojawił się następujący komunikat. Bijemy się w pierś i przepraszamy za błędny sygnał i wiadomości z naszej strony o tym, że wszystko w porządku. Pośpieszyliśmy się. W nocy z siódmego na ósmego grudnia zostaliśmy zaatakowani, a dane części z was zostały wykradzione. Wszystkie osoby, których dane zostały przedmiotem ataku, dostały od nas wiadomość. Naruszenie dotyczy imienia i nazwiska, adresu, e-maila, numeru telefonu, informacje o złożonym zamówieniu, w pojedynczych przypadkach też numery kont bankowych oraz adres. Całkiem sporo tego, szczególnie, że no, W K jest ogromną marką, to jest ogromny sklep i mają prawdopodobnie tysiące klientów. Traktujemy tę sprawę bardzo poważnie, jesteśmy w stałym kontakcie ze specjalistami. Przekazaliśmy informacje o adresach e-mail oraz numerach telefonu do państwowego serwisu. Dzięki temu każdy może zweryfikować, czy jego PESEL, adres e-mail lub numer telefonu znajdował się w jakimś znanym wycieku. Eksperci wskazują, że tego typu ataki są już stałym elementem cyfrowej rzeczywistości. Dlatego dbajcie o swoje bezpieczeństwo. Poniżej macie link do bazy wiedzy C E R T Polska, gdzie znajdziecie najważniejsze informacje o zagrożeniach. Serwis Sekurak napisał na X, że dane klientów W K zostały wystawione na sprzedaż i według przestępcy oferującego bazę znajduje się tam około sto dwadzieścia pięć tysięcy rekordów. Ponoć wśród tych informacji przestępca ma listę współpracy z influencerami, w tym ich kwoty. Props dla W K Dzika, że wzięli to od razu na klatę, przyznali się do błędu oraz czarno na białym wskazali, co się odwaliło. Tu gdzieś zostawiam wam adres strony, gdzie możecie sprawdzić, czy wyciekł wasz numer telefonu, numer PESEL. No, trzeba uważać i zamawiać tylko z odpowiednio zabezpieczonych sklepów, takich jak MUSHI P. Dobra, bo jeszcze mnie dojadą zaraz jakieś mikrocypki. Od pewnego czasu Kamil Labudda teasował swoich widzów tworzeniem czegoś wielkiego. Tutaj jakiś post na Instagramie, tutaj wpis na kanale nadawczym, w międzyczasie nowe piosenki, odbierane bądź co bądź dosyć średnio. A to dlatego, że odbiorcy Kamila czekali tylko na jedno. Powrót na YouTube'a. I po jego aresztowaniu, najpierw w Polsce, a później tym krótkim epizodzie w U S A, wielu zastanawiało się, czy Budda wróci na YouTube'a, a jak tak, to w jakiej formie, w jakiej częstotliwości i tak dalej. Sam wspominał jeszcze przed aresztowaniem, że nie ma zamiaru dalej działać w sieci,
To jest ostatni film w historii kanału i to jest materiał specjalny.
tym samym wykluczając potencjalny powrót na YouTube'a. Aczkolwiek kiedy wrócił na Instagrama, wrócił z muzyką, tymi dwoma statementami i nie tylko. Raczej wszyscy o tych obietnicach zdążyli zapomnieć. I prawdopodobnie jego oddana publika
Kupiłem tą furę, bo marzyłem od dzieciaka, nie wiem, o co chodzi, ja mam dwadzieścia trzy lata.
w stu procentach wybaczyłaby mu ewentualne złamanie tej obietnicy odejścia od YouTube'a. Jednak Budda wpadł na inny pomysł, który w dużej części nie spodobał się jego własnej publice. Kilka dni temu na jego Instagramie pojawiło się odliczanie pod tytułem Film zapowiadający projekt Platforma. Na kanale nadawczym dodał, że to coś, nad czym pracują od ponad pół roku. Taka zapowiedź po tych wcześniejszych ruchach dość jasno sugerowała, że chodzi o powrót do kontentu motoryzacyjnego. Pytanie pozostawało tylko, w jakiej formie. No i okazało się, że Kamil wymyślił uruchomienie własnej platformy streamingowej, gdzie za płatnym dostępem będzie można obejrzeć jego nowe materiały.
Wracam do was. Natomiast słowo się rzekło i nie wracam na YouTube'a.
I pomysł miał się wziąć z tego, że najpierw odezwały się do niego jakieś dwie duże platformy streamingowe, które chciały wykupić cały katalog jego filmów i wziąć go ekskluzywnie na swoją platformę, by tam publikował treści. Częstotliwość dwa filmy na miesiąc.
Kupieniem tego, abym publikował dwa materiały w miesiącu u nich Na platformie.
No ale finalnie Budda stwierdził, że zrobi to sam. Nazwa to czysta strona internetu, ma tam być wyłącznie content rozrywkowy, wolny od całego dramowego środowiska, pomówień czy wyzwisk.
Bez żadnej cenzury. Dla naszych najbardziej zaangażowanych odbiorców, mam nadzieję, że dla was wszystkich, tworzymy więc własną platformę pod nazwą C S I.
Więc Budda zrobił swój prywatny La La Land, gdzie nikt go nie obrazi, nie będzie niemiłych komentarzy, jednocześnie nie będzie tam cenzury od wielkich, złych korporacji i odetnie się od tego całego bagna na YouTubie.
Czy jakkolwiek przekonam tych z was, którzy mnie nie lubią? Nie. I wcale nie mam zamiaru was przekonywać, bo to nie dla was jest ta platforma.
Zaznaczył, że produkcje na platformie mają być długie, bo jest to od czterdziestu pięciu minut do aż półtora godziny. W materiale na YouTubie mamy nawet różne przebitki z tych wszystkich nagrywek i naprawdę wygląda to fajnie, ciekawie. Tylko pytanie, czy obroni się to zainteresowaniem widzów, bo cena subskrypcji jest mocno zbliżona do faktycznych platform V O D, gdzie ludzie nie mają dostępu do jednej produkcji, a całego mnóstwa seriali, filmów czy programów. U Buddy jest czterdzieści pięć złotych za miesiąc, dwieście trzydzieści za pół roku, no i siedemset siedemdziesiąt siedem za roczny dostęp wraz z biletem na jakieś bliżej nieokreślone wydarzenie live. A no i w grudniu macie y, zniżkę na hehe dwadzieścia trzy procent,
Z ceną poszliśmy do absolutnego minimum, tak żeby było na to stać każdego z was.
czyli wychodzi trzydzieści siedem siedemdziesiąt siedem na miesiąc, a jak wykupicie roczny dostęp, to wychodzi tylko dwadzieścia siedem siedemdziesiąt siedem. I Kamil stara się mocno zracjonalizować ten ruch, jak brat bratu.
Jak brat bratu, jak ziomek z ziomkiem, usiądźmy i po kolei.
Tłumaczy, że przecież obiecał, że nie wróci na YouTube'a, więc dlatego zrobił swoją platformę, by nie budować kapitału jakimś korporacjom, że na YouTubie jest ogromny syf i hejt, więc on zrobi swoją dobrą, jasną i e, czystą stronę internetu, że to tylko trzydzieści siedem złotych zamiast sześćdziesięciu dziewięciu.
Nie wedle spekulacji jakieś sześćdziesiąt dziewięć złotych, tylko trzydzieści siedem siedemdziesiąt siedem.
A tak poza tym to na YouTubie wcale go nie oglądaliście za darmo, bo musieliście oglądać reklamy.
Płacicie swoją uwagą i czasem podczas oglądania reklam.
A u niego w pakiecie, uwaga,
Na C S I reklam nie będzie.
dziękujemy Ci, wielki Budda, że za czterdzieści złotych miesięcznie nie mamy jeszcze tam dodatkowych reklam. W ogóle YouTube Premium nie jest przypadkiem tańszy. Oglądając ten film odbieram trochę wibrację, jakby Budda znowu próbował mi sprzedać losy na loterię. I tworzył z ludźmi historię, wiecie, bud- buddujemy historię. I wyczuwam tu nawet podobne schematy, a nawet y, pewne sztuczki manipulacyjne. Na przykład Budda wyliczył, że on na tym złym YouTubie przez dwa tysiące dwudziesty trzeci i dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zarobił z AdSense'a tylko,
dwa miliony dziewięćset sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych,
a na filmy to on wydał dziesiątki milionów i jest na minusie prawie czterdzieści milionów złotych na swoich produkcjach.
czterdzieści milionów. W obu tych wersjach, jak widzicie, różnica jest potężna w obu tych przypadkach.
W sensie tak to jest napisane. No i gdyby on miał robić filmy w budżecie z YouTube'owego AdSense'a, to te filmy byłyby gówniane i on by się taplał w basenie z kulkami.
To pewnie robiłbym badziewie, które nikogo z was nie interesuje. Pewnie skakałbym do basenu z kulkami, zamiast wieść lorę pełną sprzętu, na przykład na biegun północny.
Bo to nie jest tak, że w tym samym czasie za pomocą YouTube'a promował sobie loterię czy Market Dose, z których zarobił dziesiątki milionów złotych i to kupowanie sobie Bugatti czy nagród do loterii to był wyłącznie koszt marketingowy, z którego i tak zarobił. Więc robienie tych wyliczeń, że ile on to jest na minus, kiedy każdy publicznie wie, ile dziesiątek milionów prokuratura tam po, pozabezpieczała na kontach, to to jest po prostu śmieszne. Zatem co to jest za koszt, że on sobie kupił Bugatti? Bugatti, które było promocją Doze'a, Bugatti, które może sprzedać i odzyskać te pieniądze, to... Come on. I każdy wie, jak Budda działa od lat. Te loterie czy Dose to były fundamenty finansowania jego największych projektów i tego nie można odmówić. Takich filmów nikt na polskim YouTubie nie robił. Więc rzeczywiście ładował te pieniądze od widzów w te filmy i ci ludzie finalnie w zamian coś ciekawego dostawali. A mu w robieniu tego wszystkiego i tak zostawała kupa forsy na koncie. No ale teraz, kiedy loterie się skończyły, a już przypał jest je robić, no to wiecie, no Budda nie wróci do robienia filmów tam za kilka milionów z AdSense'a, nie? To się nie opłaca. Więc ta platforma jest po prostu jakąś nową formą finansowania kontentu. I zamiast to powiedzieć wprost, robi jakieś dziwne wyliczenia, że on z tego YouTube'a to jest trzydzieści milionów złotych na minus, więc kupujcie dostęp do platformy i budujemy historię. W każdym razie Kamil zapowiada, że pierwszy materiał ma się ukazać dwudziestego grudnia, a od Wigilii ma być daily do końca grudnia. Także no rzeczywiście to jest całkiem sporo kontentu, ale daily na tej platformie nie będzie trwać w wieczność, bo potem, jak dobrze go zrozumiałem, widzowie mają dostawać dwa filmy w miesiącu. Subskrypcje na innych platformach streamingowych ze znacznie większą biblioteką filmów i seriali kosztują podobne pieniądze. Uważam, że to dość ryzykowny pomysł i ciężki projekt w utrzymaniu i realizacji, ale może te filmy będą na tyle potężne, a społeczność okaże się na tyle zaangażowana, że to po prostu wypali. I tak naprawdę Buddzie wystarczy przekonać około sześćdziesiąt tysięcy widzów, aby zarabiać z tego dwa miliony miesięcznie. Patrząc na zaangażowanie jego widowni, tego, że mimo wszystko całkiem sporo komentarzy cieszy się z tego, że wrócił i jakby wspiera go w tym pomyśle, myślę, że jakby ma to potencjał na wypalenie. Do odbioru ludzi przejdziemy jeszcze za chwilę, bo jest jeszcze ta druga strona. Na sam koniec dostaliśmy nieco więcej backstage'u, jak chodzi o jego zatrzymanie w sprawie z loteriami. Budda zdradził, że po tym czasie zarówno on, jak i jego partnerka trzymają się stabilnie, chociaż po tym całym aresztowaniu e, został jakiś uszczerbek na psychice.
Grażyna ma się całkiem nieźle, jest w miarę okej. Oczywiście areszt wyrządził jej jakąś tam szramę, powiedzmy, że uszczerbek na psychice.
Jak chodzi o ten wers z jednego z jego statementów, czyli że realnie myślał, że to aresztowanie to żart, to nie był to tekst wyłącznie pod rym, A fakt, ponieważ jego ekipa miała plan, by na finale tej ostatniej loterii sfejkować wjazd antyterrorystów.
Finałowym moja ekipa miała pomysł, żeby sfejkować wjazd antyterrorystów w związku z tym, jakie plotki krążyły na nasz temat, to żeby potraktować to jako żart sytuacyjny. I ja byłem po prostu w stu procentach pewien, że to, co dzieje się następnego poranka, to jest ich kontynuacja.
Pamiętacie pewnie te protesty pod aresztem śledczym, gdzie był Budda trzymany. To okazało się, że Kamil to wszystko słyszał.
Zresztą odpowiedź brzmi tak. Słyszałem was i to całkiem wyraźnie. Strażnicy mówili, że w życiu czegoś takiego nie widzieli w takiej skali i z takim zaangażowaniem.
No i kurczę, tak jak jechanka na Twitterze z tym całym jego pomysłem z platformą streamingową, jakoś mnie specjalnie nie dziwi, bo tam domyślnie Budda jest kopany tak samo jak każdy influencer, to nie spodziewałem się aż tak dużego negatywnego nastawienia jego własnych widzów w komentarzach. Myślę, że każdy woli oglądać kilka reklam niż płacić czterdzieści złotych. Trzy dychy miesięcznie za dwa filmy, czekamy na pirackie wersje na innej platformie. Tak jak się ucieszyłem na twój powrót, tak za chuja nie będę opłacać dziesiątej z kolei miesięcznej subskrypcji, których wszyscy już mają chyba dość. To jest żałosne i oby nikt nie poszedł tą drogą z takim pomysłem. Z całym szacunkiem do ciebie, Kamil, ale cena za abonament, w którym będzie można obejrzeć dwa filmy w miesiącu, jest zdecydowanie za duża. Tak jak bardzo lubię ciebie i lubię oglądać twoje filmy, to raczej nie zdecyduję się wykupić abonamentu. I wiele, wiele innych w podobnym stylu, już nie wspominając o tych, które wytykają mu hipokryzję. Ostatnia loteria, ostatni film, koniec z internetem przez złe parapety. Naprawdę tam było całe mnóstwo różnych odklejek. W perspektywie widza Budda trochę wywołał wrażenie, jakby kończyła się już powoli kasa, więc wróciłem na tego YouTube'a, żeby po tych wszystkich loteriach, których zarobiłem dziesiątki milionów złotych, trochę jeszcze ogolić widzów z forsy. Buddujemy historię. I mam wrażenie, że Budda do perfekcji opanował budowanie wśród swojej widowni efektu FOMO, czyli Fear of Missing Out. To znowu ostatnia loteria, więcej nie będzie, tylko przelej mi swój hajs. Ale to nie tylko ostatnia loteria, to też koniec historii, którą stworzyliśmy. Więcej kontentu nie będzie, tylko przelej mi swój hajs. Robimy content, ale nie na YouTubie, tworzymy safe space, tylko przelej mi swój hajs. Wszystko, co robi, jest zajebiście ogranym pomysłem, czyli graniem na FOMO, na przynależności do społeczności, na tworzeniu czegoś wielkiego, a kluczem do tego wszystkiego jest super ograny, emocjonalny i pompatyczny content, kadry, muzyka, montaż i tak dalej, który działa fenomenalnie na osoby, które nie są obyte z takimi mechanizmami. Jedno jest pewne, Budda jest wspaniałym sprzedawcą i doskonale wie, jak grać na emocjach widzów. Do tego dochodzi narracja, że YouTube to jakaś ciemna, brudna strona internetu, a on rzekomo tworzy jego czystą wersję. To jest Kompletny absurd. YouTube jest tym, czym go zrobisz. Mamy tu tysiące kanałów technologicznych, naukowych, motoryzacyjnych. Są kanały o elektronice, majsterkowaniu, sprzątaniu dywanów, układaniu kostki brukowej. Dosłownie o wszystkim i da się tworzyć content z dala od kontrowersji. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy rozważacie zakup do platformy C S I, czy raczej uważacie to za odklejony pomysł. Zapraszam serdecznie na mushi kropka p l po gotowe zestawy świąteczne. Jak nie macie pomysłu na prezent dla osoby bliskiej, to jest to odpowiedź dla was. Linka macie w opisie. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.